Witam Państwa w lutowym vlogu. Dzisiaj taka miła niespodzianka na farmie. Jest pierwszy cielak. Krowy już chyba myślą, że już będzie koniec zimy. No i ta pogoda też na to wskazuje, bo jest coraz cieplej. Ostatnio to tak około 5 stopni na plus. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak wyglądały na farmie ostatnie tygodnie, kiedy mieliśmy tutaj prawdziwą zimę. Było wszystko zasypane śniegiem. Myślę, że już ta zima jest za nami. Ja zaraz pójdę po kolczykownicę, muszę go zakolczykować, póki jeszcze <laughs> dam radę go złapać tutaj bez problemu. A Państwa zapraszam do oglądania tego, co działo się kilka dni temu. Biegną, biegną, szybko biegną. Także szybko im tu otwieramy przejście. Chodźcie, Baśki. Idziecie na zimową kwaterę, tam na wprost balotów pełno czeka. Mam zwiezione w dwóch miejscach dla nich baloty. Chodź, Basia. Druga Basia. Ale to jest pierwsza oryginalna, ta co poszła. Od niej się wzięły wszystkie Baśki. Od razu policzę. 4, 5. Mam duży problem z tym stadem dzisiaj, bo w rzece jest pełno wody i one, jak jest taki mróz, no to do wody nie wchodzą. A latem sobie tam przechodzą w takim płytkim miejscu. I teraz nie chcą przejść na tą stronę, a z tej strony, z lewej mam przejście na następne kwatery, więc muszę je wziąć wszystkie, przeprowadzić mostem. Chodźcie, Baśki! Baśki, Baśki! I to nie tak, że pójdą sobie mostem na tą stronę, bo te pierwsze, co pójdą tam, to wtedy te ostatnie już nie wejdą na most, tylko będą szły w tamtym kierunku. Prawdopodobnie. Tam, idźcie w lewo. Nie tu. Tam, tam. Dalej. Na lewo.
Bez chleba się nie obejdzie. Chodźcie, Baśki. Chodźcie, chodźcie, Baśki, Baśki. Chodźcie, Baśki. Baśki, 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 Baśki. No i tak mostkiem przejdą na drugą stronę w końcu. O, o. Dobra, zamykamy je tutaj teraz. I tą stroną pójdą. Oj, to była bardzo długa przeprowadzka. Musieliśmy cofnąć się, przejść mostem na drugą stronę i teraz dopiero krowy idą tutaj, gdzie powinny. Chodźcie, Baśki. Teraz muszę jeszcze wejść w tą zagrodę. Baśki, Baśki, Baśki. Chodźcie. Tutaj chyba jest przewodnik. Chodź, Baśka. Chodź. Masz. Chodźcie, Baśki, Baśki. Reszta pójdzie za nim. Uciekaj. No. Od buraków ma czerwone. Nie mam. Idźcie na siano już. Przyjechaliśmy do kolejnego stada dać baloty. A tutaj też wszystko zasypało śniegiem. 18. Wszystkie są naliczone. Czarka. Byka nie atakuj, bo on cię rachciak załatwi. Jakby chciał. A tutaj szef. To jest szef stada. Idziemy po ramkę, damy wam balota. Albo dwa. A to najstarsza samica ze wszystkich stad. 18 lat gdzieś będzie miała. Stara babka jesteś już.
Tamten mały byczek do sprzedania. Jeszcze trzeba go trochę pchnąć dalej. Bo tu siatki zostało kawałek. No. Okrągłe to się dobrze pchają. Idą. O, jak jest okrągłe, to idzie nawet jedna osoba może go popchać. Najgorzej wystartować z nim. Jeszcze kawałek. Dobra. Tu mamy siatkę ściągniętą. Założymy ten kawałek ramki, co został. Teraz jestem w trzecim stadzie. W poprzednim to był ten jasny byk reproduktorem, a tutaj jest czarny byk. Ten. Myślę, że jasny ładniejszy. A ja idę teraz sprawdzić tutaj ogrodzenie, czy jest wszystko dobrze, bo tak po takich większych wichurach, no to często gałęzie jakieś leżą na pastuchu i robią przebicie. Na przykład coś takiego jak tutaj akurat jest jakiś krzak wyrósł. Pastucha mam odłączonego, więc na razie nic nie kopię. No, jeżyny. Ja to muszę, czasami je muszę powycinać przy korzeniu. Jak jest przebicie, no to wiadomo, później to ogrodzenie nie działa tak jak powinno. Więc mam do przejścia 500 metrów w tą stronę i 500 z powrotem. Nie, 1000. No tu jest kilometr długa działka. I też mam na zimę tak zrobionego pastucha specjalnie. Jak idą dwie linki, to one są jakby niezależnie od siebie działają. I jak jest dużo śniegu, tak jak tutaj mam dolną całą przesypaną, to ta dolna jest w tej chwili na stałe odłączona. Więc tu i tak krowy się nie kręcą teraz.
I nie wychodzą nigdzie. Częściej latem próbują, jak na przykład widzą poza ogrodzeniem lepszą trawę, <laughs> to wtedy może kombinują, jak wyjść. A zimą siedzą przy balotach i wystarczy, jak mi w tej górnej idzie prąd do balotów. Tam gdzie mam złożone baloty, to tam one najczęściej urzędują i ważne, żeby baloty były zabezpieczone. Więc w dolnej w ogóle nie mam prądu zimą. Jak jest, chyba że nie ma śniegu, no to wtedy. Ale nie ma potrzeby raczej, wystarczy jedna. Ta środkowa. No i szukam, szukam i znalazłem. Tutaj drzewo się przewróciło. Suszka. Po wichurze. I leży to całe na ogrodzeniu. Więc tutaj robi mi przebicie na pastuchu. Muszę ją ściągnąć, może mi się uda. Jak nie, to będzie trzeba pociąć. Kurde, jedną ręką nagrywam, a drugą całe drzewo, ale to suche. Oj, tu miałem słupek na nim zrobiony. To co gorsza. To już próchno było dawno temu. No, ważne, że mi się... Muszę odkręcić taśmę izolatory. Jeszcze nie spotkałem tak lekkiego drzewa w tej wielkości. Znaczy jedną ręką mogę to wziąć i odrzucić. Odrzuciłem to drzewo. No i żeby naciągnąć linkę, no to przekręciłem tu do tego pieńka. A jak będę tutaj miał więcej czasu, to wtedy słupek wkopiemy, jakiś betonowy, tak jak ten. No i z takim nie ma problemu, on się nigdy nie, sam z siebie nie przewróci. Mam nadzieję, że więcej już nie ma takich. O, tutaj zarosło. Kurde, te jeżyny, to wszystko tak szybko idzie. Właściwie to nie jeżyny, tylko nawłoć. Jakbym miał jeszcze tą dolną czyścić, to w ogóle bym tutaj spędził pół dnia. Ale tak jak mówię, wystarczy mi w jednej lince prąd na zimę. Powinienem wykaczarką tutaj raz w roku przejść i to wykosić dokładnie. Tylko jak zwykle, kurde, braku czasu na to.
Nawet brakło czasu, żeby drzewo stąd pozwozić i trochę zostało kupek. I już nie wywiozę tego. Bo za mokre jest, żeby tutaj wjechać. Tu mam takie kółko do naciągania też, jakby była potrzeba. Zobaczymy, czy bobry coś tu dalej urzędują, czy nie. Widać ślady stare. No, wody chyba nie ma dużo, bo by tu stała wszędzie. Śladów też nie widać świeżych, więc może sobie odpuściły budowę tamy. Tu mam trochę za dużo drzew, też będę musiał je wyciąć. O, szyka to tą olchę. Tutaj dęba zostawimy, tamtą olchę z tyłu. I co to za drzewo? Z dęba coś będzie kiedyś, a takie olchy krzywe do niczego niepotrzebne. Tutaj mam też takie drzewo przygotowane, przykryte. Będzie na przyszły rok. No, dojdę do siatki, to już mam z górki, bo tam na siatce to idzie tylko jedna linka już. Także tam połowa jest na pastuchu, a połowa jest na siatce. Chyba będę kończył, bo właśnie się spakowałem po kolana w wodę tutaj, kurde. Buty niby nieprzemakalne, ale co z tego, jak od góry się nalało i to wszystko, kurde, pod wodą stoi, widzicie. A ja szedłem, było zasypane śniegiem i się wpakowałem obiema nogami. Ale no nic, wrócić muszę do samochodu.
Dzisiaj już nie pada śnieg, od jutra ma być coraz cieplej. Baśki dostały tutaj fajnego balota, jeszcze im nasypałem obierek, suchego chleba na środek, także wszystkie tutaj teraz sobie zajadają. Ty, wariatka! Ta to bojowo nastawiona, widzę. Niektóre takie są właśnie, a niektóre to można pogłaskać. Taką to trzeba... Uciekaj, co ty sobie myślisz? Że... Już, sio! O, a to Basia? Ta Basia grzeczna jest.